Witaj, na Sienkiewicza 60 w Łodzi istnieje Diakonia Prorocka. Co to jest ta Diakonia Prorocka? Diakonia Prorocka składa się z członków różnych wspólnot spotykających się tutaj przy Kościele Ojców Jezuitów na Sienkiewicza 60 w Łodzi. Są to osoby, które służą swoim charyzmatem, w szczególności na mszach świętych z modlitwą o uzdrowienie. Msze te są prowadzone przy Kościele Ojców Jezuitów w każdy ostatni poniedziałek miesiąca od godziny 18:30 oraz w niedzielę go poprzedzającą od godziny 17:30. Ponadto członkowie diakonii służą również modlitwą, darem poznania, darem prorockim podczas prowadzonych rekolekcji ignacjańskich w ośrodkach archidiecezji łódzkiej, jak i również we wspólnotach, do których należą, swoją posługą, swoją modlitwą, ubogacając spotkania modlitewne bądź modlitwę uwielbieniową. Jeśli czujesz takie pociągnięcie, chciałbyś służyć w diakonii prorockiej, zapraszam Cię na Sienkiewicza 60 tutaj na teren Ojców Jezuitów, abyś znalazł dla siebie wspólnotę, która najbardziej będzie Ci odpowiadała, a następnie dał się Panu Bogu poprowadzić. Do zobaczenia.